Salon Polityczny.
Beata Wittman, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Waldemar Tomaszewski, poseł do Parlamentu Europejskiego, lider Akcji Wyborczej Polaków na Litwie, kandydat na prezydenta Republiki Litewskiej. Dzień dobry, witamy pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Pana blok, blok Waldemara Tomaszewskiego w wyborach do Parlamentu Europejskiego wystartuje pod numerem trzecim. Będzie to szczęśliwa trójka, sądzi pan?
Jak najbardziej. Trójka jest szeroko znaną liczbą i w zasadzie utożsamianą szczęśliwą liczbą. Tak więc myślę, że na pewno będzie szczęśliwą, chociaż nie numery wyborcze będą decydowały, a zaufanie wyborców i to zaufanie jest wzrastające do akcji wyborczej Polaków na Litwie, tak więc cieszymy się, że udało się nam uczciwie pracować i przez to nie tylko, że zachowaliśmy ten mandat zaufania, też powiększamy krąg swoich wyborców i to dobrze notuje przed następnymi wyborami. Teraz mamy wybory prezydenckie, europarlamentarne, a już nie za długo, za dziewięć miesięcy będziemy mieli wybory samorządowe.
Mhm. Sądzi pan, że wybory do Parlamentu Europejskiego odbędą się z drugą turą wyborów prezydenckich, że odbędzie się druga tura wyborów prezydenckich?
Raczej tak prognozowałbym, że będzie druga tura, bo wszystko wskazuje na to, że wielkiej aktywności wyborczej nie będzie. Jeżeli przyjdzie głosować powiedzmy czterdzieści pięć do czterdziestu dziewięciu procent wyborców, to więc na pewno będzie druga tura. Ale nawet po przekroczeniu tych pięćdziesięciu procent frekwencji mogłem prognozować, że, że będzie druga tura, bo nie ma takiego wielkiego poparcia dla jednego z kandydatów, ponad pięćdziesiąt procent, które jest wymagane w takiej sytuacji.
Ma pan wszystkie szanse, żeby dostać się do drugiej tury, żeby być w drugiej turze wyborów prezydenckich?
No to już tak bardzo optymistycznie powiedziano. Są takie komentarze i politologów, i obserwatorów, że szanse są, ale walka jest wyrównana i, i na pewno to nie są, jak pani powiedziała, wszystkie szanse, a musimy jeszcze dużo popracować, żeby właśnie tych zdobyć więcej głosów. To będzie w wielkim stopniu zależało również od tego, jak się rozłożą głosy między poszczególnymi kandydatami. Można utrzymać osiemnaście procent głosów i nie wejść do drugiej tury, a można utrzymać dziesięć, jedenaście i wejść. To więc zależy oczywiście od ilości głosów, ale też od, od rozłożenia się tych głosów pomiędzy tymi, którzy będą mieli ich najwięcej.
Mhm. Ma pan wiele teraz spotkań, odbywa się kampania, przebiega kampania wyborcza. Jak pan się czuje w tej kampanii wyborczej? Jak pan ją ocenia?
Kampania nie jest taka, powiedzmy, widoczna w mediach. Zresztą wszystkie kampanie tutaj na Litwie nie są w takim stylu zachodnim, gdzie, gdzie widać tą kampanię. One są bardzo głośne. To już jest nasza, nasza określona specyfika kampanii wyborczej, są określone ograniczenia ustawowe, ale też zauważy się, że nasza ludność i nasi wyborcy Zbyt wiele uwagi temu nie poświęcają, bo kampanii bywa sporo, wyborów sporo, a niestety realne życie nie poprawia się, wręcz odwrotnie w niektórych sytuacjach nawet ono się pogarsza. Tak więc ta kampania, nazwałbym tak jednym słowem, jest mało, mało, mało widoczną, aczkolwiek prowadzimy ją aktywnie i nie tylko w mediach, do których jesteśmy przywiązani, bo większość audycji jest sponsorowanych przez Państwową Komisję Wyborczą, ale też prowadzimy kampanię w terenie i, i dzisiaj będę miał wiele spotkań, konkretnie w rejonie solecznickim, bodajże z pięć spotkań, tak więc na pewno to jest ważne, żeby spotkać się na żywo z wyborcami. Zresztą jako partia Akcja Wyborcza Polaków na Litwie, która jednoczy ludzi wszystkich narodowości, praktykujemy częste spotkania z wyborcami i wyborcy wiedzą, że nie tylko przed wyborami z nimi się spotykamy, ale na co dzień. Z kolei na terenie Wileńszczyzny, jeżeli przyjeżdża jakaś inna organizacja swoimi przedstawicielami na spotkanie, to wyborcy mówią, to chyba na pewno <laughs> już wybory będą.
Mhm. Dobrze, jak, jak wyglądają takie spotkania z wyborcami? Czy ludzie, czy dużo ludzi przychodzi na takie spotkania z panem?
Bardzo różnie, bardzo różnie.
I
Nie praktykujemy wielu spotkań bardzo szerokich, bo obraliśmy taką taktykę już od, od kilku wyborów, żeby do ludzi dojechać, a nie ściągiwać ich w jedno miejsce. Czyli owszem, mamy też większe spotkania w większych centrach, ale generalnie staramy się w mniejszych miejscowościach być i spotkać się też z niewielką ilością wyborców, kilkunastu czy kilkudziesięciu. Też wiele dzieje się w samorządach zarządzanych przez A W P L, zarówno Wileński Rejonowy, którym kieruje pani Maria Rekść, Solecznicki, Zdzisław Polewicz. Mają bardzo wiele projektów inwestycyjnych i szerokie programy są realizowane, tak więc też przy tych spotkaniach otwierają się określone obiekty mm. i to jest taka podniosła uroczystość, kiedy nie tylko spotyka się z wyborcami, ale też pokazuje się już konkretnego coś namacalnego, co udało się zrobić, a naprawdę udało się wiele zrobić, szczególnie w dziedzinie opieki społecznej, kultury, oświaty, obiektów infrastruktury. Bardzo wiele tego jest i bardzo wielka dynamika tych przedsięwzięć.
jeździ też pan na spotkania poza tereny Wileńszczyzny, na Litwie? Ma pan takie spotkania? One się różnią czymś od tych tutaj?
Tak, będę, będę w następnym tygodniu nad morzem, czyli w Kłajpedzie. Będę miał tam kilka spotkań, zarówno z społecznością ogólną, jak też będę miał spotkania z mniejszościami narodowymi w jednej z gimnazjum rosyjskich. Będę miał również spotkanie z przedstawicielami Żmudzinów. Zaproponowali mi takie spotkania, tak więc jak widzimy, spektrum tych spotkań jest bardzo szerokie. Ogólno-samorządowe spotkanie, też konkretne z grupą narodowościową Żmudzinów, czy powiedzmy w szkołach mniejszości narodowej, bo są bardzo ważne również te spotkania, gdzie spotykamy się zarówno z nauczycielami, jak też rodzicami i przedstawicielami młodzieży, bo przecież już starszoklasiści również głosują, czy, czy będą głosowali niebawem.
Mhm. Na pewno będą mieli takie prawo głosu. Odbywają się też, tak jak pan wspomniał, różne debaty telewizyjne i wczoraj odbyła się taka kolejna debata na tematy socjalne, spraw socjalnych. Jak pan ocenia po wczorajszych właśnie, po wczorajszej audycji? Co dają takie debaty?
Tak, odbyła się taka debata na temat opieki społecznej, na temat oświaty. Tematów tych było sporo, ochrona, ochrona zdrowia. No, mnie trudno byłoby oceniać, bo <laughs> właśnie uczestniczyłem w tych debatach, tak więc więcej widzowie powinni oceniać, aczkolwiek czasu nie jest.
Ale pan jako kandydat, czuje pan takie spełnienie, że udało się panu jakby wyrazić swoją opinię i, i dzięki te, takiej audycji też przyciągnąć część wyborców?
Tak, czas jest dosyć ograniczony, bo jeden raz daje się kandydatowi dwie minuty, później jedną, tak więc na pewno ciężko tutaj cały spektrum przedstawić tych planów, tych, tego programu, który mamy, ale są takie wymagania, wszyscy muszą mieć równy czas, kandydatów jest sporo i tutaj nie ma co narzekać. Z kolei inne debaty, które odbywają się powiedzmy w portalach, przy transmisji też wideo telewizyjnej, czy, czy w radiach, one są powiedzmy bardziej ciekawe, bo jest i dłuższy czas i można rozwinąć temat i poruszyć szerszy kręg, krąg zagadnień. Tak więc różnie z tymi debatami, ale w sumie nie ma co narzekać, bo jest możliwość właśnie przedstawienia własnego programu wyborczego, przedstawienia też osiągnięć naszego regionu Wileńszczyzny, przedstawienie wizji, długoletniej wizji rozwoju naszego kraju i na pewno w tym temacie mamy co do powiedzenia i mamy co do przedstawienia.
Mhm. Czy po wyborach prezydenckich i do Parlamentu Europejskiego, czy A W P L pozostanie w koalicji rządzącej?
Myślę, że tak. Są oczywiście prowadzone określone spekulacje, ale na pewno nasza ośmioosobowa frakcja jest największym naszym zwycięstwem w ostatnich wyborach samorządowych. W dowolnym wypadku ona będzie działała przez całą kadencję i z taką ilością głosów potencjalnie nasi partnerzy nie tylko powinni się liczyć i liczą. Oczywiście ktoś próbuje na ten temat spekulować, ale myślę, że koalicja, koalicja zostanie.
Dobrze, a co dało dla A W P L obecność w koalicji rządzącej? Po raz pierwszy w historii niepodległej Litwy Polacy weszli do koalicji rządzącej. Jakie ważne sprawy udało się dzięki temu zrealizować?
Jak mówiłem, najważniejsze, że mamy właśnie tę frakcję. To jest ogromne osiągnięcie i tutaj nie zważając, czy jesteśmy u władzy, czy w pozycji, czy, czy w opozycji, na pewno to jest na całą kadencję i z tego się cieszymy niezmiernie i oczywiście jesteśmy wdzięczni naszym wyborcom, którzy rozumieją wagę tej sprawy. Z kolei W tej koalicji udało się nieokreślone sprawy załatwić, aczkolwiek też nie jest łatwo pracować, bo koalicja jest szeroka, osiemdziesiąt osiem posłów jednoczy przy wymaganej większości siedemdziesięciu jednego posła, tak więc minusując nasze głosy, na pewno koalicja ma większość wyraźną i nie jesteśmy tym języczkiem uwagi, tak więc czasami często niektóre sprawy realizować, nawet te, które udało się nam po dłuższych i trudnych negocjacjach wciągnąć do programu wyborczego. Tym niemniej udało się kilka punktów z naszego programu zrealizować.
Na przykład jakie?
Z tych najważniejszych nazwałbym zwiększenie finansowania o dwadzieścia pięć procent, to jest wyraźne zwiększenie finansowania dróg lokalnych i to już jest namacalny wynik.
Mhm.
W tym roku, powiedzmy, samorządy większe otrzymają ponad milion więcej litrów, czyli to jest osiągnięcie nie jest niesporne i bardzo ważne nie tylko dla naszego rejonu, dla całego kraju, ale też nie, uda, niełatwo było to osiągnąć, bo były określone sprzeciwy, określone lobby drogowców blokowali te, te decyzje. Również udało się wpłynąć na to, że został zmniejszony V A T na system dziedzina turystyki, co jest bardzo ważne, bo właśnie ta dziedzina wytwarza niemały krajowy produkt brutto, tam są stwarzane nowe miejsca pracy i my nie możemy normalnie konkurować z naszymi sąsiadami, gdzie V A T jest mniejszy i tylko trzy kraje mają V A T tak wysoki, jaki my mieliśmy. Tak więc to jest decyzja też ogólnokrajowa, decyzja w kierunku wizji rozwoju naszego kraju, która będzie służyła dla naszych obywateli. Naszymi głosami też przeszły decyzje o zwiększeniu zasiłków dla rodzin wielodzietnych. Cieszymy się z tego, że nasze głosy były decydujące, a też należy powiedzieć, że głosując za wszystkie te sprawy socjalne zawsze zachowaliśmy pryncypialność. Nasza frakcja, frakcja A W P L jako jedyna z koalicji rządzącej nie głosowała za zwiększeniem wypłat dla posłów i urzędników zajmujących wysokie stanowiska. To była pryncypialna decyzja i cieszymy się z tego, że nasi posłowie nie tylko deklarują uczciwą działalność, ale też w realnym życiu trzymają się tej zasady.
No, no, no. Nie głosowali za zwiększeniem, ale jak zostało zwiększone, to przyjęli te dodatki.
Nie, nasi posłowie od pieniądze przekazują na cele charytatywne, tak więc na pewno to była pryncypialna decyzja.
Nie zrzekli się tych większych pieniędzy. Wszystkie te dodatki, które do, do, otrzymali w związku z, z, z decyzją Sejmu, przekazują na charytatywne?
Tak. Tak. Taka decyzja zapadła na frakcji, że będą przekazywali na, na cele charytatywne.
Mhm. A wczoraj koalicja rządząca zdecydowała, że do kwestii pisowni nazwisk w oryginale powróci dopiero w czerwcu. Um, odłóżmy to na lepsze czasy, powiedziała posłanka Šiaulienė, która była inicjatorką tego projektu ustawy razem z Kirkilasem. Nadej, nadejdą wreszcie te lepsze czasy, sądzi pan?
No ja myślę, że kwestia pisowni nazwisk już napawa na jakąś anegdotę. Nie wiem, czy śmieszną, czy smutną, ale na pewno to wygląda bardzo nieładnie. O tym mówi się, ale nic nie robi się. Zresztą komentując zarejestrowanie tej ustawy właśnie w ten sposób komentowałem, że ogólnie nie chcę komentować jakichś inicjatyw. Jak będzie przyjęty akt prawny, w ten czas przyjdzie czas na komentowanie i chciałbym powiedzieć, że to daleko nie jest najważniejszy problem, który jest stawiany przez mniejszości narodowe, bo przecież pisownia nazwisk to nie jest sprawa y, tylko dla, dla Polaków czy dla, dla innych, to jest sprawa związana z prawami człowieka. Imię, nazwisko to jest własność prywatna, a własność prywatna, jak wiemy, nie powinna być naruszana. Tym bardziej, że wiele, powiedzmy, obywateli litewskiej narodowości, Litwinów, które wyszły za mąż za obcokrajowców, mają ten problem, tak to nie, nie musimy tak przedstawić, że to tylko dla Polaków. To jest takie odwracanie kota ogona. Mamy o wiele więcej problemów, powiedzmy, z tym samym y, używaniem języka ojczystego, z tymi y, represjami finansowymi, czy ze zwrotem ziemi. Mm. Mam aż trzy inicjatywy w parlamencie z naszej frakcji, które wyszły odnośnie przyspieszenia tego zwrotu ziemi. Niestety po pierwszym czytaniu one są blokowane. Ostatnio odbyło się posiedzenie komisji stosownych i komisje odrzucają projekty, żeby też kompensować lasom za ziemię niezwróconą, czy powiedzmy przedłużyć okres podejmowania decyzji odnośnie kompensowania tej ziemi. I tutaj trudno nam powiedzieć, dlaczego właśnie tak, tak się dzieje. A być może taka inicjatywa pokazywania na co dzień tych spraw o nazwiskach jest też takim, jak mówiłem, odwróceniem kota ogonem, żeby te sprawy bardziej pilne i, i, i w hierarchii na pewno ważniejsze byłyby odroczane i blokowane. Ale na pewno nie złożymy swych wysiłków czy broni, jak to można powiedzieć, i będziemy starali się, żeby te inicjatywy byłyby przyjęte, bo w kraju zachodnim, unijnym jedno z podstawowych praw człowieka, prawo do własności, niestety nadal jest pogwałcane i, i powiedzmy w stolicy czy przed, przedmieściach jeszcze większość naszych właścicieli ziemi nie uzyskała. To jest karygodne, to jest nie, nie na spotkaną skalę, że po dwudziestu latach nasi wyborcy ziemi nie mogą, nie mogą odzyskać
Czegoś
Mhm.
i w tym kierunku również będziemy pracowali. Te problemy są o wiele ważniejsze.
Mhm. Jest pan bardzo zajęty w związku z kampanią wyborczą. Nie wiem, pewnie pan zauważył, że w Wilnie odbywają się Mistrzostwa Świata w hokeju na lodzie. I Polacy też grają. Z dużym sukcesem zresztą. Śledzi pan te mecze? Oglądał pan może mecze?
Na żywo nie, ale, ale wyniki, wyniki znam, bo wiadomo, gdzieś jeszcze późnym wieczorem <laughs> czyta się informacje ostatnie i, i wiemy, że, że drużyna Polski wywalczyła pierwszą lokatę i trafi do Ekstraklasy. Z tym, że tak, ta Ekstraklasa w, w hokeju na lodzie jest teraz bardzo szeroka, tak zwana pierwsza dywizja, dwadzieścia cztery drużyny. Ja pamiętam w mojej młodości, kiedy też kibicowaliśmy dla drużyny polskiej, ona grała w Ekstraklasie i było w pewnym momencie sześć drużyn. Sześć była w szóstce, później do, do ośmiu zostało to poszerzone. Pamiętam rok siedemdziesiąty szósty, kiedy w Katowicach odbywały się Mistrzostwa Świata i hokeiści polscy wygrali u Z S R R. I to, to była sensacja, wiadomo, bo Z S R R, jak Kanada czy, czy Skandynawowie byli zawsze potęgą w hokeju.
No tak, a, w Pol- a tutaj w Wilnie grali Litwini z Polakami. Zresztą Polacy wygrali.
No, na równo grali, grali dobry mecz. Zresztą ja nie oglądałem tego, tego meczu, jak mówiłem, a wynik jest taki, jak jest, trzy dwa bodajże, tak?
Komu pan kibicował? Mm, mm. A jedzie pan na kanonizację papieża Polaka do Rzymu?
Nie, niestety, niestety nie jadę, ale na pewno bardzo mocno jesteśmy związani z tą ważną uroczystością, arcyważną w Kościele katolickim, ale dla nas Polaków w szczególności, i będziemy oglądali tę mszę, która będzie transmitowana z Watykanu. Jadą nasi przedstawiciele Wileńszczyzny. Cieszymy się, że udało się zorganizować grupę. Samorząd rejonu wileńskiego skierował dwadzieścia pięć osób, które zwyciężyli w konkursie wiedzy o Janie Pawle drugim. W większości młodzież. Wileński Rejonowy Oddział Z P L, któremu mam zaszczyt przewodniczyć, ufundował dwadzieścia miejsc również dla młodzieży harcerskiej, które, którzy pojadą na kanonizację, będą tam przedstawiali naszą Wileńszczyznę. Zresztą też przeprowadziliśmy imprezę Wileńszczyzna oczekuje kanonizacji Jana Pawła drugiego. Szeroką imprezę w Domu Polskim, której uczestniczyło około czterysta osób. Tak więc żyjemy z tym na co dzień, przeżywamy, oczekujemy, chociaż oczywiście czas tak jest niewdzięczny dla mnie osobiście, no, no ale, ale oczekujemy i cieszymy się. Właśnie ten czas, czas już następuje.
Dużych emocji, tak? Mm, dziękuję panu bardzo za udział w naszej audycji, dziękuję za rozmowę. A naszym gościem był dzisiaj Waldemar Tomaszewski, poseł do Parlamentu Europejskiego, lider Akcji Wyborczej Polaków na Litwie i kandydat na prezydenta.
Dziękuję bardzo.
Radio Znad Wilii.